Siemano, cześć, witajcie w kolejnym vlogu. Dzisiaj mamy piątego czerwca, około godziny siedemnastej. No i lecimy z kolejnym vlogiem na tym kanale.
No siema, siema internety.
Tak.
Oczywiście jestem.
Tak, jesteśmy tu we dwóch, bo jest sprawa.
Jak prawie zawsze.
Jest takie konkretne ogłoszenie. Tak?
Ale jakie? No ogłoszenie? Dlaczego ogłoszenie? No po prostu zawiadomienie.
No ogłoszenie. Zawiadomienie. No to jak chcesz zawiadomić kogoś, no to zawiadamiaj.
No zawiadamiam kogoś.
Widzów.
Jakby ktoś chciał kupić, to mogę sprzedać. Ten oto tutaj, tą oto maszynę, ten to sprzęt na tych czterech kołach. Yy.
Jeździ, skręca i hamuje.
Mogę sprzedać, ale nie muszę. O, tak to powiem. <laughs> Jak to wszyscy mówią, piszą niektórzy w komentarzach, nie w komentarzach, tylko w ogłoszeniach.
O tak.
Mogę sprzedać, ale nie muszę. Nie, jakby ktoś był zainteresowany, oczywiście sprzedam mu tę przyczepę, gdyż zrobiła się dla mnie za mała. Szukałbym czegoś większego. Oczywiście o ile sprzedam tej, jak nie sprzedam tej, nie kupuję nic większego. Na tym to polega cały ten system.
Mhm.
Co mogę o niej powiedzieć? Tam jest filmik oczywiście sprzed dwóch, trzech lat, tak?
Powiem tak. Y tak, no bo żeby też nie wyszło takie, że nagle kupiliśmy, już sprzedajemy.
Jakoś my tam kupowaliśmy.
Słuchajcie, decyzja zapadła nagle, no jak zawsze u nas. I tak z zakupami, tak samo i ze sprzedażą. Nagle się kupuje, nagle się sprzedaje. Wiadomo, jak ktoś tu poruszy, że dopiero co kupiona, już sprzedajemy, dlaczego tak wcześnie? No niestety, istety, trzeba się z nią pożegnać, tak jak tu brat tutaj twierdzi. Stała się za mała, ze względu, że kombajn, który teraz posiadamy, który oczywiście wymieniliśmy za Bizona, jest dość spory i jednak praca będzie szła szybciej, prawda? I tak samo ten zbiornik szybciej się będzie napełniał.
Miejmy nadzieję, żeby to, no,
Jest większy, tak samo od Bizona. I jednak tutaj no, trzeba też większej przyczepy, większego ciągnika, tak żeby brat sobie mógł wyprowadzić taką dużą przyczepę, namucić no i wrócić do domu prawdopodobnie, czy jechać na skup. W zależności, prawda?
no tu właśnie są pewne komplikacje, więc nie każdy to zrozumie, o co w tym wszystkim chodzi, ale to może brat kiedyś tam wyjaśni, dlaczego tak jest, a nie inaczej. Ale po części coś tam poruszył tematu, że, że może ktoś się domyśli, o co w tym wszystkim chodzi dokładnie już. No nie? Jeśli chodzi o sprzedaż maszyn, wymiana na większe.
No wiadomo, no będziesz musiał sobie sam już radzić. No ja ci nie będę mógł pomagać, nie będę na każde zawołanie, bo jeżeli się nie da, no to się nie da.
No ale no. No dobra, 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 to, to no, dlatego yy, jak ktoś tam już,
Tak, mówiąc krótko, brat kupił coraz większe maszyny, żeby samemu sobie radzić, bądź być samowystarczalny i dawać sobie samemu radę.
no właśnie, więc yy, przyczepa yy, yy, zrobiła się za mała nagle, więc yy, yy, potrzebuję czegoś większego.
Tak, z prezentacji widzieliście mniej więcej, więc tutaj nie będziemy nic o niej omawiać.
Nic się nie zmieniło, nic się nie pogięło, nic się nie wywaliło.
Nic się nie zmieniło. W dalszym ciągu ma plantekę składaną, rozkładaną.
Yy, jest, jest tak, jest taka jaka jest, dno jest szczelne, dookoła jest ta guma, oczywiście, żeby było szczelna, tak zamontowane chyba to było oryginalnie.
Nie ma żadnych dziur, przecieków. Oczywiście jeśli chodzi o dno czy burty, jedynie ktoś to może zapytać, co tu było na boku. No to to była prawdopodobnie żmijka i wysyp gdzieś tam, czy ładowanie jakiegoś tam zboża, nawozu do, do jakichś tam innych maszyn.
Mhm.
Ale my ją kupili bez tego, to bez tego już to przyjechało do nas. Oczywiście to ona pochodzi z Niemiec. Jest zarejestrowana, opłacona, wszystko się zgadza, kiper, światła, hamulce, to wszystko jest.
Mhm.
Także mówię, rama nie, nie była nic spawane, rama jest w oryginale,
Nie, nie jest pogięta, nie jest też ani obalona, nigdzie nic nie było.
nie jest, nie jest umyta, nie umyta, bo ostatnio przywiozłem na niej trochę belek, bo potrzebne mi było po prostu, były trzy belki na polu, no i po co było jechać tą platformą, jak można było na nią wrzucić trzy belki i przywieźć, a kawałek drogi był, więc gdzieś tam brudna w sianie u góry tylko jest i trochę wcześniej tam jakichś kamyczków, bo, bo my woziliśmy, tam utwardzaliśmy część podwórka z tyłu, więc coś tam było na niej włożone.
Nie umyt, no i um... Tak.
A tak to, no mówię, tak jak jest, tak jest. Jak kupiona, tak zostaje sprzedana. Cenowo zobaczycie w ogłoszeniu, chyba że ktoś się będzie pytał, to na te priwy.
Tak, zresztą też może być tak, że ktoś oczywiście wyceni ją w komentarzach ile mniej więcej, bo patrząc na Olixa, no to te przyczepy na dzień dzisiejszy po jakichś tam remontach, odnowach, ta nie jest po jakimś tam remoncie, nie wiadomo, odnowieniu, że super coś wygląda, ale też nie jest jakoś jakiś trup, prawda? Ceny tam się wahają dość spore, więc no wycencie ją ogólnie też sami. Jeżeli ktoś by był faktycznie zainteresowany, zapraszam wszystkie tak naprawdę linki, które przekierują Was na fanpage, czy tam ogólnie do jakiego kontaktu, czy mailowego, czy też na Facebooku, są w opisie, zapraszam, pytajcie się. Teraz idą żniwa akurat, więc taka przyczepa na pewno komuś się przyda. Przyczepa jest szczelna, woziliśmy nią zboże.
Tak, na skup było wożone, tutaj nie ma żadnych problemów z tym, tak jak mówię, burty jeszcze są z tego dawnego materiału, są grube, ramo jest grube, nic tu nie było spawane, pękane, więc jest moim zdaniem w dobrym stanie.
Tak.
I co mogę więcej powiedzieć, co to jest w ogóle za przyczepa, bo, bo jeszcze tego my nie poruszyli, tego tematu.
No.
To jest, yy, ogólnie to jest I F A, yy, oczywiście tak piszę w dokumentach, więc pewnie tak jest, I F A T H K pięć yy, i tak ona się nazywa. Yy, czy te burty są podwyższane, czy to było oryginalnie, nie jestem w stanie powiedzieć, ale mi się zdaje, że to chyba jest dołożone już sporo lat do tyłu.
Tak, tak.
Czyli on jest większa ładowność niż, czy tam pojemność niż była wcześniej, więc więcej na nią wchodzi. No i co możesz tam zobaczyć?
Tak, pokazać tutaj?
Tak, tak, jak to wygląda. Tylko to jest brudne, no mówię, nie myliśmy jej nic. E, oczywiście tam ktoś uszczelnił, czy to było oryginalnie, mi się zdaje, że to było oryginalnie, ale może nie jest. Jest tutaj wszystko ten, e, na szczelność tym, tym, tą gumą, czy to jakieś planteki, coś było dorobione, ale jest to zrobione. Takie było.
Tak.
E, I mówię, gruby materiał, Oczywiście ktoś tu malował nią w Niemczech tam kilka lat do tyłu, no ale no, no nie, nie jest to sprzęt nowy.
Ale to zresztą nie przeszkadza, że jest pomalowana w eksploatacji, nie?
No to chyba lepiej nawet, bo wcześniej to był kolorek.
No, coś takiego na pewno było.
No, a teraz potem był niebieski
Tak, bo podkład jest, widzicie? I, i kolor.
i kolor oryginalny, no ale ktoś tutaj moderował coś i sobie podmalował.
Mm. Modził. No. Tak, widzicie, rama jest...
A, rama jest oryginalnego koloru jeszcze, no.
Tak, jeżeli tutaj chodzi o te ramy, o to wszystko, bo tutaj jak żeśmy ją zakupili, to kilku takich youtuberów się odezwało, co ma te przyczepy. Mówią, że jeśli chodzi o ramę, to bardzo wytrzymała, można na nie ładować ile wlezie i z ramą tutaj się nic nie stanie, bo ramy są konkretne, tak samo jak widzicie. Zobaczcie, jakie tu są kawałki blachy, kurde.
Wszystko je, wszystko jest grube.
Konkretna. Tak, wszystko jest grube. I jak widzicie, mamy tutaj też na kiprowanie, wszystko jest fajnie zrobione. Nie tak jak w naszych polskich. Troszeczkę inaczej to wygląda.
Oczywiście kipruję na dwie strony, nie była nic zmyta, ona tu stoi, bo przez y, prawie tydzień, bo no mówię, robiliśmy, robiliśmy rolki, ale jeszcze wczoraj to była taka ulewa, ostatnie dni to są takie ulewy tutaj u nas w Małopolsce.
Tak. No, no patrzcie, no.
Zresztą jak ktoś ogląda jakieś tam T V, no to wie, co się dzieje, śląskie, małopolskie, podkarpackie.
Tak, zalewają po prostu drogi, wszystko wszędzie.
Wszystko, wszystko po prostu się topi i, i jest jak jest.
No.
Mówię ogólnie nie we wszystkich rejonach, no ale u nas wczoraj czwartego to to była taka ulewa od trzeciej nad ranem do wieczora praktycznie nie przestawało. No i nawet z domu nie było jak wyjść, coś porobić, bo człowiek był co chwila przemoknięty.
Tak, jeśli chodzi o sprzedaż, tutaj też będziemy się chcieli dogadać. Tak, żeby i też było dla nas dobrze i dla kogoś dobrze. Nie ukrywamy.
Tak, ma z tyłu dodatkowy zaczep do drugiej przyczepy, tam są chyba do kipru jeszcze dodatkowe wyjście, żeby podłączyć kiper na następnej przyczepie.
No, jeszcze tam pokażę. Tak. A tak naprawdę kieruję Was też do filmu z nowego nabytku, z przyczepy, będzie też, jest też na kanale ten film. Ktoś jak chce dokładnie szczegółową prezentację zobaczyć, to tam zapraszam, tam było wszystko pokazane, co, gdzie i jak. Jakby ktoś faktycznie był zainteresowany. Bez, jak to się mówi, też nawet oględzin, no bo tak naprawdę, tak jak mówię, przyczepa się nic nie zmieniła od zakupu do teraz, do sprzedaży, więc no nie wiem.
Nie sprzeda się, no to zostaje, no bo co, czymś trzeba wozić zboże.
Tak.
Jak się sprzeda, no to coś się dołoży, coś się kupi większego, większego i to wszystko, no.
No tak jak zawsze, no nie? Tu tylko i wyłącznie chodzi o ten kombajn, że ta przyczepa po prostu stała się już za mała i, i, i tyle. Żeby pomieścić chociaż te dwa zbiorniki, no nie?
Dwa zbiorniki, no nie?
Bo jak tutaj wysypie się jeden taki konkretny zbiornik i jeszcze coś, no to to już jest.
No to to troszeczkę mało, przydało się, żeby dwa, no nie? O to chodzi właśnie, o nic więcej, żeby nie było tych przestojów takich długich.
No.
I chyba raczej in, żadnej innej przyczepy nie będziemy sprzedawać, tylko tę jedną.
Mhm.
Jedna osiówka oczywiście, tam jest ładowność też gdzieś tam cztery, cztery i pół tony, chodzi po pszenicy. No o piątki, zależy jak się szczupkiem to i piątka tam, ale yy, tak jak mówię, jeden zbiornik klasa, no to nie więcej.
Tak, bo to jest T H K pięć, czyli pewnie też pięć, około pięciu ton ładowności.
Yy, to wiem, czy to może trochę, może ciut więcej pszenicy wejdzie, no bo Yy, jęczmienia to tak wchodziło koło tego, ale pszenicy może wejdzie więcej.
Więcej, no.
Yy, ale mówię, przydałoby się taka ósemeczka, yy, żeby było trochę zgrabniej. A zobaczymy jak będzie. Także yy, taka krótka informacja, taka krótka wiadomość.
Tak. Mhm. Jeszcze tutaj, jeżeli ktoś coś ma i wie mniej więcej o sprzedaży jakiejś też fajnej przyczepy, coś w miarę też zarejestrowanego, wszystko, bo to, no to jest najważniejsze, żeby była zarejestrowana. I gdzie jaka ładowność? Co tak mniej więcej osiem dziewięć?
osiem, osiem ton, no nie.
No osiem dziewięć, jakby była ton, no to, to, to byłoby fajnie. E, też może być w miarę po, po odnowie, albo jakaś markowa po prostu przyczepa. Też to jakby ktoś to po prostu miał coś, wiedział też, gdzie ktoś sprzedaje czy coś, to możecie pisać.
No oczywiście używka w rozsądnych pieniądzach, jak to wszyscy mówią, no bo jednak nowe przyczepy są yy, bardzo drogie. Gdzieś w granicach pewnie ósemka koło stu tysięcy, no to brutto, no to, no to jednak to są, to są bardzo duże pieniądze.
No. To też chętnie odkupimy od jakiegoś widza. <laughs>
No, yy, także tak, ale pierwsze trzeba sprzedać to, no kasa się musi, musi się zgadzać, no nie, że, no bo plewami nie zapłacisz.
Albo youtubera. Mhm. Tak, i od razu mówię, że zamiana nie wchodzi w grę, jeśli chodzi o jakąś inną maszynę, no bo tak jak mówimy, chcemy sprzedać, a różne mieliśmy też takie kiedyś, jak sprzedawaliśmy różne maszyny. Czy zamiana wchodzi w grę? Nie, niestety, u nas zamiana nie wchodzi w żadną grę.
No to musiało, no wiadomo jak zamiana, zamiana to musiałaby być korzystna, a nie niekorzystna.
Tylko i wyłącznie sprzedaż. Korzystna. <laughs> No. Tak.
Eee, jeszcze muszę pokryć transport czy coś, no to, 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 to tak mówię, nic na siłę, nic na siłę.
No. No i tyle.
Eee, no, jak na razie to tylko tyle z wiadomości. Nie kosimy, stoimy w miejscu, rolki tam jakieś mamy, no nie wiem, czy brat tam skieruje, ma kamerę, czy skierował, coś tam jest.
No bel jest trochę.
No, jest troszeczkę.
Owiec też ładnie idzie.
No.
Po tych deszczach, tak jak widzicie, wszędzie teraz już napadało. Patrzcie, jakie kałuże wypełnione, dosłownie wszędzie jest ciapa, więc nigdzie nie wyjeżdżamy i przez najbliższy czas nie ruszamy się. Kolejny łatwo narobić, dziadostwa z błotem łatwo zebrać.
Ziemniaki ruszyły, będziemy mieli co jeść.
No. No i gitara. Na razie, do następnego, trzymajcie się.
Cześć.